Oj, dzieje się. I to słuchajcie, naprawdę grubo się dzieje.
No jak Państwo rozumiecie, muszę to rozważyć.
Dzisiaj poruszymy kilka ważnych tematów i warto zostać ze mną do końca, bo poznacie tajniki matematyki według Andrzeja Dudy. Opowiem wam także o małym rozłamie pomiędzy Czarzastym a Hołownią, czyli Lewica chce iść trzecią drogą. Wrócimy do K P O oraz wielkiej krucjaty Tuska do Brukseli. A na koniec, tak jak obiecałem, przedstawię wam logikę liczenia większości parlamentarnej według Andrzeja Dudy.
Czyli dokładnie dzień przypadający następnego dnia po niedzieli dwunastego listopada.
Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj na moim subiektywnym vlogu zaznaczam, subiektywnym bardzo, zacznę od dziwnego tarcia pomiędzy Lewicą a trzecią drogą. Ale tak serio, to Hołownia sam jest sobie winien, bo trzecia droga zamiast zrobić jeden klub parlamentarny w Sejmie, wymyśliła, że zrobi dwa. I przez to trzecia droga ma trzydziestu trzech posłów, P S L ma trzydziestu chyba dwóch, mniej więcej tak samo to wychodzi, mają za to dwa kluby. No i w tym momencie pojawia się Czarzasty i Biedroń, który na czele właśnie Lewicy mówi, skoro Hołownia nie ma sześćdziesięciu szabli w swoim klubie, a ma około trzydziestu, tak samo jak ma Lewica, to my wystawiamy Czarzastego na marszałka Sejmu. Osobiście uważam, że Czarzasty byłby lepszym marszałkiem niż Hołownia, a dodatkowo naprawdę chciałbym zobaczyć, jak ucisza Ziobrę, Kaczyńskiego, czy doprowadza do porządku Janusza Kowalskiego. Lewica ustami Biedronia stwierdziła, że na marszałka wystawi Czarzastego. Klub Lewicy i Polska pięćdziesiąt, tak jak wspomniałem, mają mniej więcej tyle samo szabli w swoich klubach. No, dwadzieścia tam chyba sześć do trzydziestu dwóch, no powiedzmy jest to mniej więcej to samo. A dodatkowo Tusk nie chce budować pozycji Hołowni. No bo pamiętajcie, za półtora roku mamy wybory prezydenckie i Hołownia, będąc marszałkiem Sejmu, będzie w piękny i łatwy sposób budował sobie dotarcie do pełnego całego społeczeństwa. Jako marszałek Sejmu na przykład przysługuje mu prawo do czego? No właśnie, do expose w, w mediach, do nieograniczonej ilości wypowiedzi w mediach. Tak, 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 tych rządowych mediach. Dodatkowo jako marszałek będzie częściej i bardziej hołubiony przez media wolne. Dlatego Tusk i cała dzisiaj Koalicja Obywatelska wie, że budowanie pozycji Hołowni nie będzie sprzyjało przyszłym wyborom prezydenckim, w których na pewno, ale to na pewno wystartuje Trzaskowski. Duża szansa jest też, że występuje w tych wyborach prezydenckich Czarzasty, no ale Lewica nie ma wielkiego mandatu społecznego do tego, żeby dzisiaj rokować, że Czarzasty będzie jakimkolwiek zagrożeniem dla Koalicji Obywatelskiej w walce o fotel prezydenta. Dodatkowo musimy pamiętać też o tym, że Hołownia wielokrotnie wielokrotnie stwierdzał, że chodzi mu o prezydenturę. On nie chce być jakimś tam ministrem czy tam posłem, on chce być prezydentem Polski. Dlatego fotel marszałka jest mu bardzo, ale to bardzo potrzebny, bo to będzie taka dla niego trampolina do dobrej kampanii prezydenckiej. Dlatego właśnie wydaje mi się, że Trzecia Droga z Hołownią i Kosiniakiem-Kamyszem strzelili sobie w kolano, dzieląc swój sukces, bo jakby nie było, są drugą, dobra, byli drugim komitetem, który zdobył największą ilość mandatów, zaraz po Koalicji Obywatelskiej. Ale jak się podzielili, to niestety nie są już drugim. Są drugim albo trzecim, ja już nie pamiętam. Więc sami są sobie winni. Moim zdaniem w zaciszu gabinetów no, już są jakieś delikatne tarcia i w tym samym zaciszu gabinetów można powiedzieć, że zapadają już jakieś decyzje. Ale my dowiemy się o nich dopiero w momencie, kiedy zostanie ogłoszony oficjalnie rząd i skład Sejmu, wróć, prezydium Sejmu oraz prezydium Senatu. Mam nadzieję, że to będzie już w tym tygodniu i mam nadzieję, że to będzie czarzasty. K P O, czyli Krajowy Plan Odbudowy. Ten skrót odmieniają wszyscy przez wszystkie możliwe przypadki przez ostatnie ponad dziewięćset dni. Dlaczego dziewięćset dni? Bo pierwsze pieniądze z K P O do krajów Unii Europejskich popłynęły dziewięćset dni temu, a my jako Polska, mimo że mieliśmy chyba trzeci uchwalony K P O, czyli ten Krajowy Plan Odbudowy, to do dzisiaj nie dostaliśmy żadnych, ale to żadnych pieniędzy. Pamiętacie te czeki, z którymi Morawiecki jeździł po Polsce i już rozdawał pieniądze? No właśnie, te czeki się okazały czekami bez pokrycia. Do tego w pewnym momencie wyszedł Ziobro, który krzyczał, że przyjęcie K P O to jest oddanie suwerenności Polski, że to jest oddanie suwerennej Polski, nie, suwerenności Polski. No Boże, co za idiota, a można było oddać suwerenną Polskę Niemcom. No ale to chyba też by nie wyszło, bo oni suwerennej Polski to nie chcą. Znaczy suwerenna Polska ma szansę, ale suwerenna Polska Ziobry nie ma szansy. No i kiedy ta wojna trwa już od dziewięciuset dni, bo oczywiście pamiętajcie, że chodzi o Trybunał Konstytucyjny, sędziów, którzy nie są prawidłowo wybrani, chodzi o to, że sądy są w Polsce upartyjnione, a prokuratura wręcz sterowana ręcznie przez Ziobrę i Unia Europejska nie chce się na to zgodzić, wjeżdża na białym koniu, nie, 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 wjeżdża w klasie ekonomicznej do Brukseli Donald Tusk. Donald Tusk leci do tej Brukseli klasą ekonomiczną z kilku powodów, ale o tych powodach to za chwilę. Po pierwsze leci do Brukseli załatwić kasę. I wiecie co? Wy jeszcze tego nie wiecie. Ja może nie mam pewności, ale już wiem, że kasa jest załatwiona. Dlaczego? Dlatego, że Donald Tusk nie tylko zna wszystkich w Brukseli, wszyscy znają jego, ale ci ludzie tam szanują Donalda Tuska i ufają mu i wierzą. O ile Morawieckiemu nie wierzą, nawet jak przywiezie ustawę napisaną, o tyle Tuskowi wierzą, że nawet bez ustawy zrobi wszystko, żeby w Polsce wróciła praworządność. W momencie, kiedy Tusk stanie się oficjalnym kandydatem na premiera, wtedy pojawią się jasne sygnały z Brukseli, że pieniądze są już szykowane. W momencie, kiedy Przejdzie expose, dostanie wotum zaufania, następnego dnia kasa popłynie. No ale tak naprawdę po co on dzisiaj poleciał do tej Brukseli? Przecież Tusk mógł wziąć telefon, zadzwonić do tej von der Leyen i powiedzieć jedno, drugie, trzecie zdanie, załatwić sprawę. No nie. Powodów ekonomicznej wycieczki Tuska do Brukseli jest kilka. Po pierwsze, propagandowy. Moim zdaniem Koalicja Obywatelska odrobiła lekcję, której nie odrobiła osiem lat temu i zaczyna dobrze, dobrze działać propagandowo. Wysyłają Tuska klasą ekonomiczną, no bo nie przysługuje mu ani samolot rządowy, ani prezydencki, ani nic. Więc bierze Tusk swoich dwóch ochroniarzy i lecą ekonomiczną do Brukseli. Czy im się to podoba, czy nie, lecieć chłopaki muszą. Jego wizyta w Brukseli przynosi kolejny efekt, P R-owy. Cały świat mówi o tym, że jakiś tam Donald Tusk, który może będzie premierem, ale niekoniecznie jest już tym premierem, leci załatwić i załatwia rzeczy dla Polski. Po to tylko, żeby Polska wróciła na ścieżkę samorządności, ścieżkę demokracji i ścieżkę wolności, nie tylko wolności dla pisowców. No i oczywiście wizyta Tuska w Brukseli miała jeszcze jeden cel, bardzo ważny moim zdaniem. Donald Tusk wizytą w Brukseli wsadził kij w pisowisko, mówi się w mrowisko, ale powiedzmy w pisowisko, bo wszystkie te pisowskie ujadaczki teraz latają jak kot z Jarka pęcherzem, zwróć, kot z pęcherzem od Jarka i gadają głupoty, a mistrzynią w gadaniu głupot jest kto? Krystyna Pawłowicz ze swoim stwierdzeniem, że teraz to w Polsce niemiecki będzie językiem obowiązkowym i że już sprzedaliśmy Polskę i że w ogóle to już nie ma z kim i o czym gadać. No nie wiem, ale czy to nie jest trochę hipokryzja, idiotyzm i głupota w wydaniu pani Pawłowicz? Ja nie oceniam, ja tylko się pytam. No i pamiętajcie, Tusk niby poleciał załatwić, ale tak naprawdę już dawno wszystko załatwił. No i dochodzimy do ulubieńca narodów, Andrzeja Dudy, zwanego prezydentem Polski. Andrzej Duda rozdaje karty, a raczej już rozdał te karty. Teraz robi tylko taką małą zasłonę dymną, bo nie chce być uznany za dyktatorka. W tym tygodniu Andrzej Duda spotkał się ze wszystkimi szefami sztabów wyborczych. W sumie to też chyba tak było zorganizowane, że wszyscy szefowie partii byli na tych spotkaniach poza Kaczyńskim. Hmm, dlaczego Kaczyński tam nie poszedł? No nie wiem, nie wiem. Jak, jak wiecie, dlaczego Kaczyński nie poszedł, to piszcie w komentarzach, bo ja nie wiem. No ale dobra, wracamy do poważnego przedstawienia faktów. Po tych spotkaniach wydał jeden komunikat. Mam dwóch kandydatów na premiera.
A że wyniki partii, ugrupowań partyjnych pokazują, iż są one takie same, to muszę się zastanowić, komu dać palmę pierwszeństwa. No cóż, logika myślenia Andrzeja jest naprawdę, naprawdę inteligentna i Andrzej myśli o dwa kroki dalej niż ty, ty i nawet ja, bo zobacz, jeżeli PiS, Zjednoczona Prawica zdobyła stu dziewięćdziesięciu czterech parlamentarzystów, posłów, a wolna opozycja dwustu czterdziestu ośmiu, no to kto wygrał te wybory? No właśnie, nie wiadomo kto, bo zobaczcie, jeden plus dziewięć plus cztery to jest czternaście, dwa plus cztery plus osiem to jest też czternaście, a więc Duda ma rację, musi się zastanowić, które czternaście jest większe od którego czternaście. No ale panie Andrzeju, to jest tak samo jakby dzisiaj pan postawił na starcie dwóch kolarzy. Jeden ma koła w swoim rowerze, a drugi nie ma tych kół. No który wygra? No według pana pewno ten bez kół, no ale okej. No i do tego dochodzi jeszcze Morawiecki, który na każdej konferencji mówi, że rozmawia już o utworzeniu rządu. No tak, on oczywiście rozmawia, on nie kłamie, on rozmawia z Jarosławem Kaczyńskim, z Sasinem, z Selinem, z Ziobrą, z Bielanem i tutaj by się skończyło. Dlatego panie Morawiecki i panie Duda, jeżeli Morawiecki rozmawia z Ziobrą, Sasinem, Bielanem i innymi Selinami, to tak czy siak będzie to dalej sto dziewięćdziesiąt cztery. Oni nie rozmawiają ani z P O, ani z Zielonymi, ani z Lewicą, ani z Trzecią Drogą. Dlaczego? Bo ci ludzie mają honor i nie rozmawiają ze zdrajcami narodu. Oczywiście Duda trzynastego listopada będzie udawał, że się zastanawiał, że się, że liczył szable, że myślał, kto ma największy, największą szansę na to, <clears throat> żeby stworzyć rząd. A Morawiecki w tym czasie i tak jest już pewien, że to ktoś z PiSu będzie kandydatem Dudy i będzie tworzył rząd. Ja tylko sądzę, że Morawiecki z Dudą to będą tworzyli rząd na uchodźstwie, może w San Escobar? Co więcej, musimy wziąć pod uwagę jeszcze fakt, że Duda ogłosił, iż trzynastego listopada będzie pierwsze posiedzenie Sejmu. Hmm, a czemu trzynastego listopada? Też to dobrze wyjaśnił.
Będzie poniedziałek, trzynastego listopada, czyli dokładnie dzień przypadający następnego dnia po niedzieli dwunastego listopada.
trzynastego listopada, gdyż jest to poniedziałek po dwunastego listopada, który wypada na niedzielę. A jedenastego listopada nie można robić posiedzenia Sejmu, bo jest święto. I co? Można wyjaśnić idiotyzm? Można wyjaśnić. A tak na serio, to jeżeli macie inne przemyślenia na temat tego wszystkiego, co powiedziałem, proszę was, piszcie w komentarzach. Za każdy komentarz, suba lub lajka jestem wam jak zawsze bardzo wdzięczny. Dziękuję i do zobaczenia już za kilka chwil.